Nie od dziś wiadomo, że praca nauczyciela to niewdzięczny zawód. Pytanie tylko, kto ponosi za to winę? Rozpieszczone dzieci, roszczeniowi rodzice, czy może sami nauczyciele, którzy pchają się do zawodu, mimo że nie mają żadnych zdolności wychowawczych i myślą, że są alfami i omegami, podczas gdy tak naprawdę są alfami i oh my godami. Pożal się Boże. Jeśli ktoś chce się tylko mądrzyć, niech lepiej założy bloga, a nie pracuje z młodzieżą. Na szczęście na świecie nie brakuje prawdziwych pedagogów z powołania, którzy z jednej strony potrafią być spoko, a jednocześnie stanowić autorytet. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na czwartą już listę z serii dziesięciu najfajniejszych nauczycieli na świecie. Numer dziesięć. Jak pisze pewien student, profesor chemii na naszej uczelni za każdym razem, kiedy przeprowadza jakiś eksperyment, zakłada na siebie pelerynę oraz kapelusz czarodzieja, jakby odprawiał jakąś magię. To się nazywa mieć zapał do swojego zawodu. Chociaż nie zdziwiłbym się, gdyby wszystko zaczęło się, kiedy jego wnuczka poprosiła go, aby przeczytał jej na dobranoc Harry'ego Pottera i się dziadek po prostu bardzo wkręcił. Numer dziewięć. Jak pisze inny uczeń, dwadzieścia lat temu mój nauczyciel przybił telefon jednego ze swoich uczniów do ściany w klasie, ponieważ ten korzystał z niego na lekcji. Telefon wisi tam do dziś jako przestroga. A przynajmniej taką historię opowiada wszystkim nauczyciel, który najprawdopodobniej kupił stary, niedziałający telefon na eBayu i przybił go tam dla śmiechu. Numer osiem. A oto w jaki sposób pewien nauczyciel od historii uczy swoich uczniów o pierwszym człowieku w kosmosie. Yuri Gagarin. Hashtag obłędny. Jeśli potrafisz wymienić imiona wszystkich pięciu Kardashianek, ale nie wiesz, jak nazywał się pierwszy człowiek, który przypiął się do gigantycznej rakiety, wystrzelił się w kosmos, a następnie wrócił na ziemię żywy, niekoniecznie znaczy, że jesteś złym człowiekiem. Ale prawdopodobnie powinieneś przewartościować treści, jakie czytasz w internecie. Numer siedem. Kojarzycie mem z facetem siedzącym za banerem z jakąś kontrowersyjną tezą i napisem „Spraw, abym zmienił zdanie"? W pewnym amerykańskim liceum z okazji Dnia Memów, tak, pewna szkoła jest na tyle fajna, że organizuje uczniom Dzień Memów, nauczyciel od fizyki postanowił sparodiować tegoż właśnie mężczyznę i usadowił się za napisem „Nosorożce to tak naprawdę jednorożce, które wypadły z formy. Spraw, abym zmienił zdanie". W innej szkole z kolei jeden z profesorów wykorzystał tego mema, aby podroczyć się ze studentami proszącymi go o poprawkę. Po wejściu do jego gabinetu oczom studentom ukazywał się następujący napis: Nie zasługujesz, aby zdać. Spraw, abym zmienił zdanie. Numer sześć. Żarty z antyszczepionkowców zawsze na propsie. Pewien profesor na zajęciach z immunologii, czyli nauki o odporności organizmu, w pewnym momencie zaserwował swoim studentom slajd z następującym napisem. W kolejnym odcinku The Walking Dead Rick znajduje szczepionkę na wirusa zombie, ale odmawia podania jej Carlowi i Judith, ponieważ jak twierdzi, szczepionki nie są naturalne I powodują autyzm, jak powinno być dodane na końcu. Numer pięć. Zapewne kojarzycie żarty z Azjatów, że wszyscy wyglądają tak samo. Pewien wykładowca na uczelni, de facto Azjata, w ramach egzaminu semestralnego zadał studentom następujące pytanie. Uczę was już od miesiąca, więc każdy z was powinien mnie już trochę kojarzyć. Zróbmy więc mały quiz, które z poniższych zdjęć przedstawia mnie. I pod spodem zdjęcia czterech podobnych Azjatów na tle książek. No proszę, nie dość, że znakomite poczucie humoru i dystans do samego siebie, to jeszcze świetny sposób na weryfikację, którzy studenci uczęszczali na wykłady, a którzy nie. Numer cztery. Inny uczeń pisze, moja szkoła zakupiła właśnie dziesiątki nowych iMaców. Oto co nauczyciele od fizyki zrobili z ich pudełek. Dla tych, co nie wiedzą, pudełka od iMaców mają nieregularny trapezowy kształt, dzięki czemu po połączeniu ze sobą tworzą coś w rodzaju okręgu. Swoją drogą zazdroszczę uczniom z tej szkoły. W moim liceum trudno było działający Windows dziewięćdziesiąt osiem, a tutaj jak gdyby nigdy nic, pięćdziesiąt nowych iMaczków dla uczniów. Numer trzy. William Shakespeare zasłynął nie tylko z wielu światowych dzieł, ale również wyszukanych literackich wiązanek, które zgasiłyby niejednego barda. Wiecie na przykład, że żarty o twojej starej wymyślił nie kto inny jak sam William Shakespeare? Sprawdźcie Tytusa Andronikusa, akt czwarty, scena druga. Mając to na uwadze, pewien nauczyciel języka angielskiego przygotował dla swoich uczniów specjalny szekspirowski generator wiązanek, a następnie kazał im się połączyć w grupy i stworzyć jak najlepsze teksty w stylu samego Szekspira. Jest to trudny staroangielski język, ale spróbujcie wylosować po jednym słowie z każdej kolumny i zobaczcie, co wam wyjdzie. Dla przykładu ty zwalisty elfoskóry pęcherzu. Jeśli oglądają mnie jacyś nauczyciele języka polskiego, zróbcie proszę to samo z Julianem Tuwimem, a wasi uczniowie was pokochają. Numer dwa. A oto najbardziej luzacki nauczyciel matematyki w mieście. Nauczyciel, który z matematyką jest aż tak za pan brat, że sprawił on sobie nawet specjalną personalizowaną tablicę rejestracyjną do swojego samochodu z numerami Algebro. Grą słowną od algebry oraz bro, czyli brata zioma. Numer jeden. Na jednych z drzwi na Wydziale Nauk o Zdrowiu w pewnym uniwersytecie jeden z wykładowców od chemii organicznej wywiesił następującą kartkę. Witaj w chemii organicznej, gdzie pytania typu gdzie trzymasz swój chloroform nie są już dłużej podejrzane. Okej, tym podejrzanym, jak chłopcy w szatni przez nauczyciela od W F u akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście również poprzednie z tej serii. Wpadnijcie też na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów, jak również inne kanały na YouTube, Polish Sausage z animacjami oraz Chiński Express z gadżetami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!